Siema, dzisiaj idziemy znowu biwakować. Ekipa nam się powiększyła. O Dominika, przywitaj się.
Cześć.
Amelka. Amelka! Znowu idziemy pod namiot?
Tak.
No, cieszysz się pewnie.
Tak.
Tak wyglądają nasze plecaki.
Ej, może to mi weźmie ten, zwinę tak w rulon i podepnę.
To jest gizelka, jedna, druga, no i ciapaty. No a będziemy spali na hali Jaworowej dzisiaj.
A mogłem nie brać plecaka.
Więc mam nadzieję, że będzie fajny zachód. Ostatnio nam się udało. Więc tym razem myślę, że też się uda. Pamiętajcie, że zawsze możecie dać subskrypcję na naszym kanale. Idziemy niebieskim szlakiem z Brennej. Zobaczymy, ile się będzie z dziećmi wchodzić. Trochę nas spowalniają, ale wybaczymy im. A plecaki z każdym kilometrem ważą więcej. Uwielbiamy mieć wolne w tygodniu. No patrzcie, jakie tłumy na szlakach. Dzisiaj prowadzę sam ten odcinek, bo mój kwiatuszek gdzieś uciekł. Gdzieś z przodu. Mówi, nie czeka na cieniasów. Leci, żeby jak najkrócej mieć plecak na plecach. Bo ciężko. Ciśnie. Siłę masz jeszcze?
Co?
Masz siłę jeszcze?
No.
No to biegaj. Goń ciotkę. Dobra, film już nagrany, nie musisz biec. <laughs> Też tak robiliśmy kiedyś. Jeśli chodzi o szlak na Halę Jaworową z Brennej, to dosyć taki łagodny, po płaskim. Na razie jedno takie większe wzniesienie było, ale takie na luzie. Znalazł się mój kwiatuszek. A wszyscy cię szukali.
Ja się trzymię w tych plecach, jakbym miał jakieś nogi spadły.
Pamiętajcie, żeby brać ze sobą śmieci. My mamy trochę worków na śmieci, to ile damy radę, to weźmiemy, żeby nie zostawiać takiego syfu.
Rękawiczki, ja idę po drewno.
A ty, Dominik, też idziesz? No to przynieście jak najwięcej drzewa, żebyśmy mogli. Tylko nie ścinajcie, bo tak nie wolno.
Idą chrust. Tak Kaczyński powiedział.
Żeby oponami, nie?
Bez opon, pamiętajcie.